Meldujemy się, że jesteśmy już w Bangkoku, wylądowaliśmy, jesteśmy na lotnisku.
Jesteśmy na lotnisku Don Mueang. Po wielu godzinach, tak naprawdę od godziny jedenastej trzydzieści jest dziewiętnasta trzydzieści. Nie, no tak mniej więcej, czyli osiem godzin w podróży, dwie godziny speedboatem, później dwie godziny busem, vanem i mieliśmy krótką przerwę na lotnisku i godzina dwadzieścia lot Hat Yai Bangkok. Także mamy zamówionego już Bolta, wypłaciliśmy pieniądze z bankomatu, bo już nam się skończyły zapasy e, i lecimy do hotelu.
Prowizja w bankomacie jest jaka?
E, prowizja w bankomacie jest dwieście dwadzieścia batów, czyli około trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć złotych za wypłatę z bankomatu, więc lepiej w każdym bankomacie lepiej wypłacić większą kwotę, bądź płacić kartą.
W każdym banku. I mieć spokój.
No, natomiast są punkty, gdzie kartą nie można płacić.
My czekamy na e, Ubera. E, jedziemy do hotelu, zrobimy room tour i dzisiaj misja pranie.
Tak, idziemy do pralni.
W Bangkoku, w hotelu Siri. Jest już późno, więc dużo Wam nie pokażę. E, mamy tutaj basen e, w pięknie położonym miejscu, bo przy Pałacu Królewskim, przy świątyniach, przy samym Khao San Road, więc naprawdę fajnie. A teraz oczywiście pokażę Wam um, room tour zrobimy, pokażę Wam pokój, hotel Siri. Troszeczkę w stylu bardzo tajskim wzięliśmy sobie. I zobaczcie, tak wygląda pokój, dość duży, naprawdę bardzo fajny, z fajnymi dodatkami. Klimacik jest w hotelu, od razu czuć. No pięknie, wszystko pięknie, ładnie wygląda. Hej, hej, hej. Super, bardzo ładny hotel. Ile my za ten hotel płacimy za dobę?
Mm, za cztery doby chyba tysiąc trzysta nawet.
tysiąc trzysta za cztery doby ze śniadaniem, z basenem. Naprawdę w mega fajnej dzielnicy, okolicy. Super. Zobaczcie, tak się prezentuje hotel Siri. Po środku na drugim piętrze jest basen, tam u góry mamy rooftop. Wejdziemy sobie jutro i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Piękne wejście, a my idziemy do pralni.
Jesteśmy, słuchajcie, w Seal Laundry. Seal jest otwarty dwadzieścia cztery godziny na dobę. Koszt pralki, tam się pierze nasze pranie. Koszt pralki to od czterdziestu batów do dziewięćdziesięciu batów w zależności od pojemności pralki, bo są i dziesięciokilowe, i dwudziestokilowe, i do dwudziestopięciokilowe.
czternastokilowe. Mamy tak, mamy pralki czternastokilowe, dziesięciokilowe i tam są jeszcze takie duże dwudziesto albo dwudziestopięcio. Suszarki podobnie. Suszarki są czternastokilogramowe, dwudziestokilogramowe i dwudziestopięciokilogramowe. Tutaj widzimy cennik, instrukcję. Niestety, tak jak to widać, wszystko jest w języku tajskim.
Potrzebujemy płynów, proszków. E, pralki same dozują, słuchajcie. E, po praniu jest możliwość wysuszenia włosów w suszarkach, bo tu mamy suszarki. Taka sama cena od czterdziestu do dziewięćdziesięciu batów. Czas prania i czas suszenia to jest dwadzieścia pięć minut. My wstawiliśmy sobie trzy praleczki, ciemne, białe, kolorowe i wszystko wysuszymy i za wszystko wyjdzie nam, ile Magda mówiłaś? sto sześćdziesiąt batów Magda mówiła, czyli dwadzieścia dwa złote za całe pranie. Suszenie. W pralni jest czyściutko, milutko, jest Wi-Fi, jest pachnąco, jest, są miejsca do siedzenia, e, i tam jest rozmieniarka pieniążków, więc nie trzeba biegać. Czekamy dalej, aż się wypierze, wysuszy. Prawda? Już nam zajęło. Pięknie wyprasowa-, pięknie wyprasowane, <laughs> pięknie wyprane, pachnące, wysuszone, ciepluteńkie, siedemdziesiąt minut.
Wyprane, pachnące, wysuszone.
Polecamy Wam bardzo za naprawdę no grosze. Zobaczcie, jaka siata. Pralnia wygląda dwadzieścia cztery godziny na dobę. Seal Laundry. A tam my mieszkamy. Już idziemy sobie późnym wieczorkiem na street food coś zjeść. Pranie ogarnięte, więc szybciutko coś zjemy. Szybko zobaczymy co i jak. Eee, no i na pewno idziemy do hotelu spać, bo jutro trzeba rano wstać i eksplorować Bangkok. Od razu jesteśmy na street foodzie. Zaraz sobie gdzieś usiądziemy, wybierzemy. Cokolwiek będziemy musieli tylko Adama znaleźć, bo nam gdzieś uciekł. O, jest.
Później wzięliśmy sobie pad thajka, już wcześniej zjedliśmy porka, sorry, nie nagraliśmy, bo byliśmy bardzo głodni. Do tego oczywiście chang. No i zaczynamy, słuchajcie, Bangkok. Dzień dobry rano już z Bangkoku. Tak jak widzieliście wczoraj przejechaliśmy, było pranie, był street food, a dzisiaj zbieramy się właśnie na śniadanie i idziemy zwiedzać Pałac Królewski. Przed nami świątynia buddyjska. Widać, um, mnisi tutaj mają swoją siedzibę, jedną z kilku. A my jesteśmy na rooftopie. Zobaczcie, na dachu naszego hotelu i widok mamy bardzo przyjemny na naszą uliczkę i na wieżowce. Idziemy na śniadanie, a później,
A później w miasto.
a później w miasto. Jesteśmy w drodze do Pałacu Królewskiego. E, idąc właśnie do pałacu, który już zaraz Wam się ukaże, jest mała świątynia, do której sobie weszliśmy, bo już ludzie przychodzą składać dary, składać kwiaty oraz ofiary. Naprawdę to wszystko wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tam już nam się wyłania wielki Pałac Królewski, czyli Grand Palace, do którego my zmierzamy, a ja jeszcze się tutaj troszeczkę pokręcę.
Idziemy, kochani, do Grand Palace, do kompleksu królewskiego, Zamek Królewski oraz świątynię, ale najpierw idziemy kupić bilety.
Tak, e, kompleks pałacowy, koniec osiemnastego wieku. No i władcy przebywali w nim tak naprawdę do połowy dwudziestego wieku. Ostatni e, król, który zmarł niedawno, chyba pięć lat temu, no on po prostu przeniósł się do innej rezydencji. I tu jest jako mm, teraz główna atrakcja turystyczna e, Bangkok.
Kupiliśmy wejściówkę, wejściówka na kompleks pałacowy, na wszystko kosztuje pięćset batów. Wielki Pałac to bez wątpienia e, najbardziej charakterystyczny punkt Bangkoku, e, bo tak naprawdę wizyta w stolicy Tajlandii nie może obyć się bez zwiedzania tego przepięknego, słuchajcie, kompleksu, przepięknego terenu. Tak jak Adam wspomniał, został zbudowany w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku i przez kolejne sto pięćdziesiąt lat był domem dla kolejnych króli, e, dworu królewskiego oraz siedzibą administracyjną rządu. Dobrze powiemy, pani Magdo. Wielki Pałac do dziś zachwyca piękną architekturą i szczegółowością. Zobaczcie na te mozaiki, które są tutaj, te zło-, złocenia, naprawdę pięknie. Aktualnie jesteśmy przy, em, świątyni, e, Jadeitego Buddy, do którego sobie wejdziemy, bo to jest jeden z takich głównych celów tutaj, ale przyznajcie, że świątynia jest po prostu przepiękna. W murach kompleksu pałacowego znajduje się kilka imponujących budynków, w tym WatPho Kaew, czyli świątynia Szmaragdowego Buddy. To jest ta świątynia właśnie, którą teraz widzicie przede mną. Przepiękna fasada ozłocona, wyrzeźbiona i na pewno wejdziemy tam zobaczyć właśnie tego Szmaragdowego Buddę.
Szaty szmaragdowego Buddy zmieniają się wraz z porami roku przez króla Tajlandii lub członków rodziny królewskiej, stanowiąc ważny rytuał w kalendarzu buddyjskim. Król aktualnie już nie mieszka w pałacu, a cały kompleks nadal jest używany do obchodzenia najważniejszych i największych uroczystości Tajlandii. Zwiedzamy, chodzimy. Piękny kompleks pałacowy. Idziemy teraz zobaczyć szmaragdowego Buddę. Byliśmy właśnie w świątyni szmaragdowego Buddy. Właśnie go tam widzicie z daleka. Niestety nie można było robić zdjęć ani nagrywać nic w środku. Ludzie się też modlą. Jest to bardzo miejsce strzeżone, miejsce kultu, więc zrobiłem tylko dwa takie rzuty. On, ten Budda jest naprawdę z prawdziwego szmaragdu zrobiony. Szaty zmienia rodzina królewska w zależności od święta oraz pory roku, tak jak wam powiedziałem wcześniej, a my teraz idziemy dalej.
Mira, no se queda no me Ah, no, lo dijo un hombre de cosa muy. Fuimos a ver un. No, el santuario no, es todo lo contrario, ahí le da de comer, lo limpias, duchas con él.
Und schau, da ist so ein Ding umgefallen. Ein goldener Phallus. Das ist ein Zäpfchen, ein goldenes, schau.
Widzieliśmy stłupy, widzieliśmy świątynię. Tam, gdzie je, jest szmaragdowy Budda, to jest świątynia, gdzie są pozostałości e, jakiegoś bardzo znanego religijnego przywódcy, religijnego mnicha, tak mi się wydaje. A teraz widzimy nasz pałac królewski, czyli Grand Palace w głównym tutaj tym kompleksie. W tym kompleksie oczywiście mieszkał sam król, w pobocznych tutaj mieszkały jego żony, więc tak to się prezentuje. My wchodzimy do środka i zabieramy was ze sobą.
Oglądaliśmy właśnie kompleks pałacowy oraz świątynny. Wychodzimy już, słuchajcie, nie traćmy czasu i tak i tak troszeczkę dużo zobaczyliśmy. Jest naprawdę przepiękne, bardzo mi się podoba. Ja uwielbiam takie klimaty świątyń właśnie tajskich, buddyjskich, czy tutaj tego pałacu, no po prostu jest, dla mnie jest rewelacja. Bardzo mi się podoba. Musimy sobie troszeczkę odsapnąć. Oczywiście jesteśmy w jednym miejscu takim, to jest miejsce, można powiedzieć, jedno z ulubionych wśród Tajów z Bangkoku, bo to jest Lumpini Park. Lumpini Park to jest, słuchajcie, kompleks takich parczków i jeziorek i, i tutaj
I kompleks rekreacyjny, można powiedzieć.
miejsc rekreacyjnych, tak, jak najbardziej jest tego dużo. Miejscowi lubią przesiadywać tutaj albo wyjść sobie właśnie z tych biurowców, które są dookoła Lumpini Parku, na, na brunche, na lunche, ale też lubią tutaj sobie pogrillować, a turyści przychodzą, żeby sobie troszeczkę odsapnąć nad wodą, ale też pokażę Wam, dlaczego Lumpini Park warto odwiedzić. Jeżeli nam się uda wjechać, to chcemy wjechać o tam, na sam szczyt, na rooftop.
Przyjechaliśmy, słuchajcie, od razu na Chinatown. Jedno z fajniejszych miejsc, jedna z fajniejszych dzielnic Bangkoku, mega kolorowa i przepyszne jedzenie. My się pokręcimy, ponagrywamy, zobaczymy, co Chinatown ma do zaoferowania e, i na pewno usiądziemy gdzieś coś zjeść. Jesteśmy, słuchajcie, na Chinatown, zamówiliśmy sobie jedzonko typowo na street foodzie, a Adam oczywiście musiał jak zwykle swoje wynalazki i zamówiłeś co?
Zupę z jaskółczych gniazd.
No to bon appetit.
Dobra.
Mmm, jaka pyszna.
Nie, naprawdę bardzo dobra.
Naprawdę dobra? No to zaraz zobaczymy, ja powiem.
Sobie kraba.
Adam też. Adam wziął omlet, ja wziąłem z ryżem.
Omlet z kraba.
Jeszcze przyjdzie mięsko, Magda również. Wzięła sobie kraba i będziemy sobie jedli na Chinatown. E, mega fajny street food. E, niektóre danie z kraba, zwłaszcza omlet tutaj na street foodzie, dostało, słuchajcie, gwiazdkę Michelin. Nie, to nie jest akurat w tym miejscu, nie w tej restauracji, gdzieś indziej, ale, ale właśnie omlet z kraba jest tutaj bardzo, bardzo popularny.
Nie w tej restauracji.